Dzień dobry, witamy Państwa. Pani Maria, a tak bardzo miło, Dezyderiusz. Możemy się poznać.
Dzień dobry.
Pani Maria jest naszą klientką od
No, od jesieni, tak, tak.
jesieni, Pani Mario, od jesieni.
No ja się dowiedziałam o tym produkcie od mojego sąsiada.
Bardzo się cieszę, że rekomendowali nasze produkty.
<laughs> No i widziałam u niego super efekt.
Bardzo się cieszę.
No dlatego też
U Pani Marii zaczęliśmy pracę od tego, od czego powinno się zacząć. Czyli zaczęliśmy pracę, Pani Mario,
no, gleby.
od gleby. Nie mamy rusztowań, nie mamy jeszcze kilku elementów, które są nam potrzebne w tym sadzie, ale zaczęliśmy pracę od gleby. Dlaczego?
No, najważniejsza jest gleba, nie?
Susza. Mieliśmy problemy duże bardzo w tym sadzie z wodą. Susza. Widzimy, jak parametry gleby, to Pani Maria zauważyła i dzwoniąc do mnie kilka dni temu, powiedziała: Panie Tadeuszu, widzę po każdym opadzie deszczu, jaki ten magazyn wody jest o wiele większy w tej glebie.
No oczywiście. To prawda. To prawda, jest naprawdę
Pani Mario, my tutaj stosowaliśmy dawkę, tą, którą Pani chyba zalecałem, około 250 litrów, tak.
tak.
Ale my nie czekamy do jesieni Pani Marii. Pani Maria dostała przykaz i będzie teraz w wolnych mocach przerobowych, tak Pani mi obiecała, tak, będziemy lać kolejne 250 litrów.
<laughs> Dokładnie zastosuję się.
Nie czekajmy do jesieni, bo jeśli mamy wolne moce przerobowe, a musimy mieć moce przerobowe, bo to jest nasza fabryka, to jest nasza firma, to jest to, z czego mamy żyć, musimy o to zadbać.
Tak zrobię. <laughs>
Jeśli nie włożymy tej pracy teraz, to później będziemy żałować.
Żałować, tak.
Albo będziemy musieli pójść gdzieś na etat.
<laughs> No.
<laughs> Także tu był stosowany carbohumic polewowo. Pani Marii będzie wykonywany kolejny zabieg. Mam nadzieję, że Pani Maria porobi mi jakieś zdjęcia, filmiki. Będziecie Państwo mogli sobie zobaczyć, jak polewamy.
Porobię, obiecuję, że zrobię, że porównamy jak to właśnie
Tak, bo to jest bardzo ważny element, bardzo ważny moment, żeby to, co nam spadnie z tego nieba, przytrzymać w tej glebie, bo wiemy, jak wilgotność gleby jest bardzo ważna. Że liczymy, Pani Mario, że będzie siła w tym sadzie, będzie efekt.
będzie. No, ja też na to liczę. No.
Myślę, że Pani jest zadowolona z naszej.
Oczywiście, no bardzo jestem zadowolona, no, zwłaszcza, że jeżeli będą u mnie takie efekty jak u sąsiada. No,
To też od Pani wiele zależy, Pani Mario, bo cudów też nie ma.
no ja będę,
I tutaj musimy też wziąć sprawy swoje.
ale u sąsiada to jest cud.
Sąsiad więcej jeździ, <laughs> pracuje niż Pani Mario, ale okej, dobra. Słuchajcie, moi drodzy, fajny materiał, trochę ze śmiechem, trochę żartem, ale tak, kondycja gleby najważniejsza, także polewamy, stosujemy produkty węglowe, całą technologię naszą węglową, zaczynamy od gleby, potem biostymulacja.
No oczywiście. Będziemy polewać, panie Dezyderjuszu.
Polewać i jak będą fajne efekty, proszę polecać, będę się bardzo cieszył.
<laughs>
Bardzo dziękuję Pani Mario za miłe przyjęcie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
<laughs>